No, skarby kochane, uśmiecham się do Was tak szeroko, najpiękniej jak potrafię. Ostatnio ktoś napisał mi pod filmikiem, że ja jestem jakaś smutna, w oczach mam smutek, nic <laughs> podobnego. Dlaczego tak wyglądało? Odpisałam. Bo ja jestem zmarzluch. Ja jak jestem na dworze, a jest mi zimno, to ja od wewnątrz to czuję i być może to emanuowało ze mnie. Ale 2 tygodnie, odkąd tu jestem, przyjechałam i na początku, przynajmniej w ten pierwszy dzień, zaświeciło takie słońce, że ja na sam widok tego słońca uśmiechnęłam się i cieszyłam się, że tak mnie powitało. Cały czas czuję taką ulgę, radość, miłość, wdzięczność. Jest mi mega, mega, mega. A ludzie się często do mnie przyzwyczajają. Może ja mam taki wyraz twarzy. Czasem jestem śpiąca, nawet tak było ileś lat, ho, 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 jeszcze do tyłu. Ja zawsze lubiłam się późno chodzić spać. I wiadomo, jak się rano wstaje, no to już się jeszcze takim zaspanym. Jak jechałam do pracy w autobusie, tak się gdzieś tam sparłam i taka byłam jeszcze nie bardzo, to się niektórzy mnie pytali: Bożena, coś się stało? No bo wszyscy się nauczyli, że ja muszę mieć tą buzię roześmianą. No ja nie mogę się nie śmiać, kochani. No bo od razu jakoś, nie wiem, czy wyglądam inaczej, czy ludzie myślą, że mi jest niefajnie. Kochani, jest mi fajnie. Jak mi jest niefajnie, to ja też mówię o tym głośno. Jest mi niefajnie, czy spadły mi wibracje, czy jest mi smutno. Ale staram się, kochani, żeby było mi zawsze fajnie. Mimo wszystkiego, mimo tego, że czasem uśmiech też musi zgasnąć, czasem też łza może popłynąć. No nie myślcie sobie, że jak się jest takim radosnym jak ja, no to już się nie płacze, już człowiek się nie złości, nie można sobie wpaść chwilę w rozterkę. Oczywiście, że można. Że mnie też czasem osoby zdenerwują. I to na maksa. Są takie jeszcze osoby. A ja już myślałam, że jestem taka silna, no ale są. Jeszcze muszę sobie nad sobą popracować, przerobić pewne tematy. Taki człowiek świadomy, ze świadomością, to ma już więcej tej miłości, można powiedzieć, też ma prawo, kochani, do smutku, do popełniania gaf, błędów, do popłakania sobie, do wykrzyczenia sobie, do protestowania. Ma takie same prawa jak każdy z was. A większość ludzi myśli, że jak ty jesteś już taka radosna, uśmiechnięta, świadoma, to tobie już nie wolno zapłakać, nie wolno ci nic złego zrobić, nie wolno ci wpadać w złość i tak dalej. Kochani, wolno, bo dalej te emocje mamy. My się ich nie pozbywamy. One są do nas przypisane. To jest nasza natura. Ale chodzi o to, żeby wychodzić z tych emocji szybko, żeby sobie radzić, żeby zrozumieć tą emocję, żeby szybko wybaczyć Żeby dążyć do tego, żeby nam było znowu fajnie. Bo my jesteśmy jak pogoda. Raz świeci słońce, będzie raz padał deszcz. I czasami nie mamy na to wpływu, bo tak szybko to płynie. Ale mamy wpływ. Czy wpuścimy to do głowy, czy nie. I to właśnie od tego zależy. Jeżeli zatrzymamy to przed naszą głową, jeżeli nie wpuścimy to do siebie, jeżeli spojrzymy to poza nas, to jest okej. Ale jeżeli tylko gdzieś tam się przemknie do nas, do środka, przemyci, no to wtedy jest nam źle. Dlatego trzeba pouszczelniać wszystko, <laughs> pozamykać przed takimi niefajnymi energiami i rozpoznawać je już na odległość. Kiedy się tylko do nas zbliżają, to już zacząć działać. Jak? Za pomocą naszej dobrej energii, za pomocą uśmiechu, ignorancji, czegoś tam. Ja wiem, że to jest ciężko, wiem, ja wam doradzam, ale mi też jest ciężko. Czasami. No, ale pracuję cały czas nad tym. Ale jak widzicie, większość mojego czasu, mojego życia to już jest radość, to już jest uśmiech, to jest spontaniczność, to jest zabawa życiem, to jest wyrzucenie 80% tego, co mi było niepotrzebne. Przesegregowałam swoje życie, pozbyłam się zbędnych rzeczy, balastu i tak dalej. Teraz zasilam się dobrymi, pięknymi rzeczami. Staram się mieć mnóstwo czasu dla siebie. Nie wymyślam sobie jakichś niepotrzebnych robótek, jak ja to mówię. I nie stawiam sobie rzeczy, że coś jest ważniejsze ode mnie. Nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś, że jakieś domowe obowiązki, prace są ważniejsze niż ja. Że ktoś może być ważniejszy niż ja. To ja dysponuję swoim czasem, to ja wiem, ile mogę komuś czasu poświęcić. Jak chcę, to poświęcę 4 godziny i 5 i przegadam z osobami. Ale jak mam taką potrzebę, że ja chcę dziś, powiedzmy, ten czas poświęcić tylko dla siebie, to niestety ja poświęcę go sobie tyle, ile trzeba, na maksa. Tyle pobędę z tą Bożeną, ile będę chciała, bo ona też potrzebuje mnie, wbrew pozorom. Bo ona też chce iść ze mną na spacer, ona chce ze mną porozmawiać, ona chce się ze mną pobawić, ona chce być czasem szalona, ona chce sobie pośpiewać piosenki, ona chce sobie potańczyć, ona sobie chce pomalować tak jak ostatnio, bo to mi pomaga napełniać się i napełniać. Czyli ten mój zbiorniczek musi być ciągle uzupełniany, żeby potem wypływało z niego to, co najpiękniejsze. I tak się, kochani, dzieje.
Ile czasu poświęcasz dla siebie, na którym miejscu stawiasz siebie, to tak się czujesz dokładnie. Jeżeli wszystko, jak ja zawsze mówię, stawiasz pierwsze, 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 bo dom, bo obowiązki, bo praca, bo rodzina, a ty gdzie jesteś? Zapytaj siebie, a gdzie ty jesteś, cudowna kobieto? Tam na szarym końcu, tam w tej kolejce długiej, długiej, długiej. I zanim z tego końca dotrzesz do początku, to już jesteś wypluta, wykończona, zmęczona i już opadają ci ręce i nie masz na nic siły i ochoty. I później twój blask gaśnie, twój uśmiech znika, twoje oczy są takie przygaszone i wszyscy patrzą na ciebie, na taką niefajną kobietę, taką zołzę, taką, co marudzi, taką, co rzędzi, taką, co się czepia i nie wiadomo, czego chce. No właśnie. A ja ci zadaję pytanie, gdzie jesteś w tym miejscu? W którym momencie? Jaka jest twoja długa kolejka? Jakbyś się ponumerowała, to który masz numerek w kolejności? Zadaj sobie wreszcie to pytanie. I drugie pytanie sobie zadaj, a dlaczego tak jest? Dlaczego wszystko inne jest ważniejsze od ciebie? Dlaczego? Kto zrobił, że tak jest? Czy nie czasem ty sama? Czy nie ty sama przesuwałaś swój numerek coraz dalej, dalej i dalej? I już jesteś tam na tym szarym końcu? Co zrobić, żeby tak nie było? Po prostu wyjdź z tego ogonka, przejdź obok wszystkiego i stań na samym początku. I powiedz głośno sobie: od dziś tu jest moje miejsce. Od dziś ja będę stała zawsze na pierwszym miejscu. I to nie jest egoizm. Broń Boże, nie potraktuj tego jako egoizm. Potraktuj to jako miłość, szacunek do siebie. Jako coś, co ci się należy. I ty musisz wytyczyć swoje miejsce. To ty musisz wyznaczyć, gdzie chcesz stać, kim chcesz być i dokąd podążasz. Kocham cię, kochana kobieto. Buziaczki.